Witam Was, kochani, serdecznie. Na wstępie chciałbym Was przeprosić za jakość tego filmu, w sensie za te wstrząsy, bo niestety muszę trzymać kamerkę w ręku. Wziąłem ze sobą gimbala, ale odpala mi niestety bateria dead, więc postaram się jak najmniej ruszać kamerą. No i co, sobotni poranek, a ja znowu jestem tutaj, w tym miejscu pięknym, na spotkaniu z moim nauczycielem, mistrzem i przyjacielem. Zaczynam dzień od spotkania z nim, od czytania Bożego Słowa i staram się to robić, kochani, każdego dnia. Stąd też moje pytanie do Was. Jak zaczynacie każdy dzień swojego życia? Czy zaczynacie go Bożym Słowem? Bo powiem Wam szczerze, że ja od yy, tego mojego pierwszego doświadczenia Pana Boga, to już było jakieś osiem lat temu, często o tym wspominam w moich filmach, postanowiłem sobie, że każdego dnia będę zaczynał dzień od właśnie modlitwy, od spotkania z Jezusem w Jego Słowie. I chciałbym Was do tego serdecznie zachęcić, bo widzę z perspektywy tych lat, że gdy robię to systematycznie, Pan Bóg niesamowicie działa. Wiecie, poznaję Go, no i też daję Mu taką przestrzeń każdego poranka, aby On był ze mną w, w ciągu dnia, aby to Jego Słowo we mnie pracowało, abym potrafił bardziej kochać ludzi w tych różnych sytuacjach, które, w których się znajduję w ciągu dnia. No i to niesamowicie zbliża mnie do Pana Boga, zbliża mnie też do miłości Boga i ludzi, więc myślę, że to bardzo ważne. Wiem, że to trudne, kochani, bo szczególnie rano, nie? Gdy wstajemy i czeka nas masa obowiązków, robota, szczególnie dla tych, którzy gdzieś tam lubią pospać sobie. Często wszystko dzieje się na ostatnią chwilę, ale naprawdę nie trzeba wiele. Minutkę, dwie, postanowić sobie to, kochani, od dzisiaj. Od dzisiaj właśnie. Czy nie wiem, ustawić sobie jakieś przypomnienie też właśnie rano, żeby stało się to naszym takim nawykiem. Wiecie, ja używam y, takich różnych aplikacji do właśnie czytania Bożego Słowa. Oczywiście można to tradycyjnie używać Biblii, do czego też zachęcam, ale nieraz prościej jest właśnie wejść sobie w jakąś stronkę, gdzie mamy codzienną liturgię Słowa, do tego komentarz. Ja używam edycji Świętego Pawła. Wstawię link pod filmem, może komuś z Was się przyda, ułatwi to. Używam też pogłębiarki, gdzie są medytacje, gdzie jest też taka zakładka rozrusznik, tam jest Ewangelia i komentarz do niej, więc wstawię pod filmikiem, może ktoś z Was będzie chciał skorzystać, będzie to dla Was prostsze, łatwiejsze, aby właśnie uskutecznić ten nawyk codzienny zaczynania dnia od Bożego Słowa. Mocno, kochani, do tego zachęcam, bo od tego myślę, że zależy Nasze życie duchowe, nasze poznawanie Jezusa i to jest całkowita podstawa. A druga rzecz to zaproszenie. Kochani, chciałbym Was z całego serca zaprosić, ja i moi najbliżsi tak naprawdę, na wspólne uwielbienie. Już za tydzień w piątek, siódmego maja o godzinie dziewiętnastej trzydzieści chcemy połączyć się z Wami z naszej facebookowej strony yy, Wspólnota Dobrego Pasterza yy, na wspólnym uwielbieniu Pana Boga. Powiem Wam szczerze, że mam niesamowitą łaskę, że mogę regularnie, co tydzień modlić się wspólnie z najważniejszymi kobietami mojego życia, czyli moją żoną, moją córką, moją mamą i siostrą. To jest coś niesamowitego, wiecie, co Pan Bóg robi. Moja córka może jeszcze nie jest regularnie na tej modlitwie, ale pojawia się i wierzę, że przyjdzie ten czas, że, że będzie z nami też co tydzień. Ma dopiero i już piętnaście lat, więc wszystko przed nią. Ale to jest coś niesamowitego, wiecie, jeszcze kilka lat temu byliśmy rozrzuceni po całej Europie. Mieszkaliśmy daleko od siebie, a dzisiaj cała moja najbliższa rodzina mieszka w jednym miejscu i regularnie możemy się wspólnie modlić. Dlatego, kochani, chcemy z wami złączyć się w, tą, w tej modlitwie uwielbienia. Chcemy uwielbić Pana Boga, oddać Mu to wszystko właśnie w uwielbieniu. To wszystko, co dzieje się w naszym życiu, czasami trudne momenty, szczególnie w tym czasie pandemii, czasami cierpieniem, różnymi problemami, ale też radościami. Płynie niesamowicie wielka łaska z tego, kiedy potrafimy właśnie w tych wszystkich zmaganiach oddać to wszystko Panu Bogu w modlitwie uwielbienia, uwielbić Go w tym wszystkim. On wtedy przychodzi z niesamowitym błogosławieństwem, doświadczeniem Jego obecności, więc kochani, zapraszam z całego serca za tydzień. E, jeszcze wstawię taki plakat na swoim Facebooku z informacjami właśnie o tym, e, też na stronie, stronie Dobrego Pasterza i zachęcam i zapraszam. No i co, pozdrawiam Was serdecznie z tego, z tych pięknych okoliczności przyrody i życzę Wam jak zawsze pięknej, dobrej, pełnej miłości Bożej soboty i weekendu. Ślę Wam całusy, buziaki kochani i mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień na wspólnej modlitwie uwielbienia. Takiej płynącej, krótkiej, myślę, że jakieś pół godziny, ale płynącej z głębi serca. Chcemy pokazać Panu Bogu, dać Mu taki sygnał, jak bardzo Go pragniemy, jak bardzo chcemy Go poznawać, jak bardzo chcemy za Nim podążać. Niech tak się stanie. Do zobaczenia za tydzień, mam nadzieję. I w następnym filmie. Z Bogiem. Pa. Trzymajcie się.